Witam, z tej strony Numizmatyka P R L. W dzisiejszym filmie, jubileuszowym filmie na dwulecie kanału, chciałbym Wam opowiedzieć o historii i przyszłości kanału Numizmatyka P R L. Zacznijmy od historii. Kanał powstał dwa lata temu, czyli szóstego października dwa tysiące dwudziestego roku, ale musimy się cofnąć wiele, wiele czasu wcześniej. Do mojego starego kanału, której, którego nazwy Wam nie zdradzę. Tam, y, nagrałem pierwszy film związany już bardziej z numizmatyką o dziesięciozłotówce z, jeśli się nie mylę, osiemdziesiątego siódmego roku. Dostałem to wtedy od dziadka. Niestety już nie żyje. I później się zaczęły, y, właśnie moja pasja z numizmatyką. Moja pasja z numizmatyką już tak wystartowała mniej więcej siedemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy to dostałem od dziadka te sto złotych z Waryńskiej, które widzicie teraz na ekranie. Później tam dostałem jeszcze parę monet, zabrałem od mojego dziadka taką całą puszkę z monetami. Jeszcze później dostałem więcej monet, wymieniłem, wymieniałem się z kolegą, którego, że tak powiem, zaraziłem tą pasją. I właśnie się tak to działo, działo. No i niestety w lutym dwa tysiące dwudziestego mi się to trochę znudziło i się zainteresowałem czymś innym. Dokładnie się zainteresowałem płytami winylowymi. I tak to było przez od lutego aż do września. trzeciego września, e, zacząłem się z powrotem interesować numizmatyką. I tak to było sobie do tego, e, października. W końcu piątego i czwartego października sobie pomyślałem o kanale i szóstego października powstał. Wtedy jeszcze z innym profilowym, zdjęciem z dwóch tysięcy złotych, a nie zdjęciem orła, e, z Wikipedii. I wstawiłem pierwszy film, czyli jeden złoty tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem. Jak ktoś chce, to niech obejrzy. I tak się zaczęły filmy, jeszcze wtedy nagrywane starym tabletem mojej siostry. A później dwudziestego siódmego listopada pojawił się mój telefon. Dokładnie to jest ten telefon, w którym nagrywałem bardzo długo filmy. I tak losy kanału się toczyły, czasem było mało wyświetleń, czasem więcej. Tak były po trzysta, czasem czternaście. Pamiętam, jak miałem czternaście subskrypcji. I przez jakiś okres się to tak toczyło, aż do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w którym było trochę dużo przerw. Jedna była pomiędzy czerwcem, o ile się nie mylę, a sierpniem. A po sierpniu, y, wróciłem z filmami. Pierwszym filmem po przerwie był film o sowieckich monetach. I tak zacząłem zbierać coraz więcej monet. No i tak trwało to do teraz. Teraz trochę powiem Wam o przyszłości tego kanału. Chciałbym nagrywać więcej shortsów, wrzucać shortsy z TikToka na YouTube'a.
Obecnie kanał ma sto czterdzieści osiem subskrypcji i niedługo najprawdopodobniej będzie już sto pięćdziesiąt. Będę chciał trochę mniej wrzucać filmów dłuższych, przez to, że YouTube mi ucina zasięgi. Przez to, że mam troszeczkę taki młodszy głos, a algorytm YouTube'a nie lubi takich e, rzeczy. Em, właśnie będę więcej shortsów wrzucał i chciałbym, żeby dłużej jeszcze ten kanał jakkolwiek żył i się rozwijał. Jeszcze dwudziestego dziewiątego września miałem urodziny, więc jak ktoś chce, to niech napisze coś w komentarzu. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu, dziękuję subskrybentom, widzom mojego kanału, też osobom, które mi pomagają w tym. Ym, I ja się z Wami żegnam. Pa!